Dzień dobry. Szanowni Państwo, przed chwilą zakończyło się posiedzenie Rady Gabinetowej, czyli Rady Ministrów obradującej pod przewodnictwem Prezydenta Rzeczypospolitej. Tak jak zapowiedziałem ponad tydzień temu, tak jak było to też jasno wyrażone w wydanym przeze mnie postanowieniu o zwołaniu, zarządzeniu Rady Gabinetowej, rozmawialiśmy na temat realizowanych i planowanych największych inwestycji rozwojowych w Polsce, to znaczy transformacji energetycznej, czyli budowy w Polsce elektrowni atomowych, czyli programu atomowego, energetyki nuklearnej. Rozmawialiśmy, proszę Państwa, na temat Centralnego Portu Komunikacyjnego, czyli CPK. Rozmawialiśmy również na temat modernizacji polskiej armii. Rozmawialiśmy też na temat rozwoju polskich portów. To były polskich portów morskich. To były te najważniejsze zagadnienia, które omawialiśmy dzisiaj. Moim zasadniczym celem, który przyświecał mi w związku ze zwołaniem tego posiedzenia Rady Gabinetowej po raz pierwszy w okresie funkcjonowania nowego rządu pod przewodnictwem pana premiera Donalda Tuska, było jasne określenie, że z mojego punktu widzenia jako prezydenta Rzeczypospolitej te inwestycje mają dla rozwoju Polski charakter fundamentalny, absolutnie podstawowy i bardzo wyraźnie zaznaczyłem panu premierowi i państwu ministrom, że przede wszystkim zależy mi na tym, żeby były zrealizowane. Kwestie szczegółów, detali z tym związanych, harmonogramów oczywiście są kwestiami, które powinny być analizowane, powinny być badane, jeżeli trzeba, to weryfikowane, ale przede wszystkim inwestycje mają być realizowane. Polska tych inwestycji potrzebuje. Tu i teraz z jednej strony, ale przede wszystkim, podkreślam, przede wszystkim one mają charakter rozwojowy w istocie, więc są inwestycjami realizowanymi dla przyszłych pokoleń. Zarówno Kwestia transformacji energetycznej, która zarazem jest także i realizacją naszych zobowiązań europejskich i światowych, jeżeli chodzi o ochronę klimatu, ale przede wszystkim jest także unowocześnieniem polskiej energetyki, zapewnieniem nam suwerenności energetycznej na przyszłość w połączeniu z realizacją miksu energetycznego, czyli także i energii ze źródeł odnawialnych, bo była też mowa o farmach wiatrowych, które będą tak zwanych offshore'owych, czyli realizowanych na Morzu Bałtyckim, które również są bardzo ważnym elementem inwestycji klimatycznych, energetycznych. To jest kwestia przyszłości, bardzo ważnej dla Polski, bo my musimy mieć zapewnioną dla naszego bezpieczeństwa naszą własną energię elektryczną i tylko w ten sposób jesteśmy w stanie to zrealizować, jednocześnie realizując zobowiązania związane z ochroną klimatu, a więc ograniczeniem emisji CO2. I tutaj umowa ze Stanami Zjednoczonymi na realizację tej bardzo ważnej inwestycji. Tu w szczegółach z państwem ministrami omawialiśmy, jak to wygląda, na jakim to jest etapie, jakie są działania prowadzone, jak wygląda kwestia harmonogramu realizacji tych zadań. I podobnie w kwestii Centralnego Portu Komunikacyjnego również mówiliśmy, jaki jest etap. Wypowiadał się pan minister Maciej Lasek w kwestii audytów, które prowadził. Rozmawialiśmy też o kwestii usytuowania pełnomocników zarówno do spraw infrastruktury energetycznej, jak również i CPK w Radzie Ministrów. Bardzo spokojnie, szczegółowo omawialiśmy te kwestie, podobnie zresztą jak temat związany z modernizacją polskiej armii, czyli wszystkie kontrakty, które są w tej chwili zawarte na zakup wyposażenia dla naszej armii, poczynając od kontraktów amerykańskich, poprzez kontrakty koreańskie, poprzez wreszcie nasze własne już realizowane także i plany, i przyszłe plany, jeżeli chodzi o rozwój także i polskiego przemysłu zbrojeniowego, produkcję amunicji, produkcję w przyszłości, mam nadzieję, także czołgów K2 w Polsce, tak żeby zrealizować w pełni kontrakt koreański. Przypomnę, że 500 tych czołgów w wersji K2PL ma być wyprodukowanych tutaj u nas w kraju. To wszystko musi być przygotowane, zrealizowane. To jest oczywista kwestia naszego bezpieczeństwa, dzisiaj absolutnie fundamentalna, coś, co dla mnie, można powiedzieć, w ogóle jest najważniejsze, bo to bezpieczeństwo militarne, więc dobre wyposażenie naszej armii, tak żeby, jak zawsze powtarzam, nikomu nie opłacało się nas zaatakować, a więc realizacja tych kontraktów ma znaczenie tutaj fundamentalne. Proszę Państwa, ogólnie mogę powiedzieć tak.
Jestem bardzo zadowolony z tego spotkania. Mam też satysfakcję, bo zadowolenie z tego spotkania wyraził na zakończenie również pan premier Donald Tusk. Powiedział, że to było bardzo dobre spotkanie, bo to była rzeczywiście merytoryczna dyskusja na temat konkretnych działań, które są prowadzone, planowane. Dla mnie z tej dyskusji wynika, że w zdecydowanej części co do samych inwestycji kontrowersji nie ma, że są to inwestycje potrzebne, które nie tylko powinny, ale muszą być zrealizowane dla przyszłości Rzeczypospolitej. Są obszary, w których są wątpliwości, ale powiedziałem, proszę Państwa, macie Państwo swoje zadania powierzone Wam także przez wyborców. Proszę te zadania realizować. Ja mam także swoje zadania. Mam nadzieję, że dla nas wszystkich najważniejsze jest to, aby zapewnić przyszłe możliwości rozwojowe i bezpieczeństwo, tak jak powiedziałem, nie tylko Polsce tu i teraz, ale przede wszystkim także i przyszłym pokoleniom, bo to jest kwestia odpowiedzialności naszej za polskie sprawy. Więc mogę powiedzieć, że spotkanie Rady Gabinetowej było bardzo merytoryczne. Z tego punktu widzenia również mogę śmiało powiedzieć, że było bardzo udane. Ja pragnę wszystkich zapewnić o jednym, że te zagadnienia, które były dzisiaj omawiane, są i będą przedmiotem mojego nieustannego zainteresowania politycznego, bo uważam je rzeczywiście za absolutnie fundamentalne, co oznacza, że będę chciał rozmawiać z państwem ministrami, oczywiście z panem premierem o tych inwestycjach nadal. Jeżeli będzie trzeba, zwołam kolejną Radę Gabinetową po to, by omawiać kwestie ich realizacji, czy to wszystkich, czy poszczególnych elementów. Będę odwiedzał te miejsca, gdzie inwestycje są realizowane. Będę chciał też rozmawiać z mieszkańcami tych obszarów, na których mają być realizowane inwestycje. Mówiliśmy między innymi w kontekście Centralnego Portu Komunikacyjnego o rozwoju sieci kolejowej dużych prędkości, a więc infrastruktury, która jest w Polsce bardzo potrzebna, która, co oczywiste, w kwestii realizacyjnej może wzbudzać także kontrowersje lokalnie co do przebiegu poszczególnych tras kolejowych, ale właśnie o tym trzeba rozmawiać, bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że dla rozwoju Polski, dla spoistości Polski, dla zapewnienia możliwości komunikacyjnych, przemieszczania się sprawnego ludzi i towarów, tego typu inwestycje są nam niezbędne. Chcemy wszyscy mieć nowoczesne państwo, chcemy mieć państwo, które będzie stwarzało Możliwości rozwojowe, także tego rozwoju osobistego, a więc prowadzenia biznesu. Wiemy doskonale, że jeżeli nie ma dostępności komunikacyjnej, jeżeli nie ma drogi kolejowej, jeżeli nie ma dobrej drogi samochodowej, jeżeli trudno jest dojechać, jeżeli nie ma także i komunikacji choćby elektronicznej, więc szerokopasmowego internetu, to wtedy ograniczone są możliwości rozwijania się, ograniczone są możliwości rozwoju osobistego, przesyłania informacji, prowadzenia działalności gospodarczej. Jeżeli natomiast ta infrastruktura jest zapewniona, można tą działalność prowadzić wszędzie i to służy wtedy jednolitemu rozwojowi kraju. Więc dla mnie to są kwestie absolutnie fundamentalne. Tak jak powiedziałem, będę ich pilnował. Wyrażam jeszcze raz satysfakcję z powodu dzisiejszego posiedzenia Rady Gabinetowej. Było bardzo posiedzeniem merytorycznym, ważnym, nie mam wątpliwości, nie tylko dla mnie, ale myślę, że ważnym dla przyszłego rozwoju naszego kraju i będę cały czas w tym zakresie trzymał rękę na pulsie. To tyle mam do zakomunikowania po Radzie Gabinetowej. Ona się toczyła w zastrzeżeniu dostępu do informacji niejawnych, więc szczegółów Państwu tutaj ujawnić nie mogę co do poszczególnych zagadnień, ale chcę poinformować, tak jak powiedziałem, z satysfakcją, że było to bardzo dobre, merytoryczne posiedzenie, za co dziękuję całej Radzie Ministrów na czele z panem premierem Tuskiem. Dziękuję bardzo.